Cześć! Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o jednej z moich najbardziej ulubionych przynęt sandaczowych. Jest nią MegaTeez o długości dziewięciu centymetrów. Klasyczna jaskółka pozbawiona własnej pracy. Wszystko jednym słowem zależy od nas. Aby wyciągnąć niesamowity potencjał drzemiący w tej przynęcie, należy pamiętać o jednej najważniejszej rzeczy. Powinniśmy ją zbroić maksymalnie lekko do danej głębokości wody, średnicy plecionki i warunków, jakie zastaniemy na łowisku. Dzięki temu w czasie prowadzenia zarówno pojedynczym podbiciem, jak też podwójnym przynęta ta będzie wykonywała beczki pod wodą. Sama woda będzie stawiała opór, lekka główka nie będzie jej szybko sprowadzała do dna, tylko odpychała na boki, dodając jej atrakcyjności. Przynęta ta przeciążona, prowadzona bardzo szybko, dynamicznie w kierunku dna, typową sinusoidą, nie będzie tak skuteczna jak właśnie przy możliwie lekkim dociążeniu. Przykładowo, ja często używam jedynie główek od pięciu do siedmiu gram, łowiąc na głębokościach od ośmiu do dziesięciu metrów. Sposób sprowadzenia tej przynęty jest bardzo prosty. Po wykonaniu rzutu należy otworzyć kabłąk, przykleić plecionkę do wody, robiąc jeszcze ósemki, tak żeby wychodzące pętle sunące po wodzie dawały nam jasny sygnał, czy przynęta nadal opada, czy nie, a jednocześnie będziemy ułatwiać wysnuwanie plecionki takimi właśnie ósemkami, ruchami ze szpuli kołowrotka. Jeżeli już na takiej głębokości znajdzie się nasza przynęta, wystarczy pojedyncze podbicie. Ewentualnie, tak jak wcześniej powiedziałem, dwa podbicia z dłuższą przerwą pomiędzy nimi. Dzięki temu zacznie przynęta wariować. MegaTeez o długości dziewięciu centymetrów jest bardzo uniwersalną przynętą, na którą możemy łowić zarówno sandacze, nawet te największe, rekordowe, jak również dość przyzwoite, bardzo fajne okonie. Oprócz tego zbrojenie i sposób prowadzenia, o którym wspomniałem, często też motywuje do ataku drapieżniki, które żerują pod ławicą drobnych rybek. Często są te drapieżniki, sandacze nieuchwytne innymi metodami, innymi sposobami prezentacji różnego rodzaju gum. Jedynie podobna do Megateeza każda inna przynęta lub on sam właśnie przypominający narybek, konający, walczący o życie tuż pod całą ławicą mniejszych ryb, sprawia, że właśnie takimi przynętami zaczynają się interesować drapieżniki, które po bardzo agresywnym zapewne ataku na całą ławicę później już tylko zbierają te osłabione, pojedyncze sztuki, które próbują walczyć o życie i właśnie takie rybki ma imitować MegaTeez o długości dziewięciu centymetrów.
Oprócz tego to jest jeden z moich ulubionych kolorów. W moim pudełku na stałe już miejsce znalazły jeszcze trzy pozostałe. Są to skrajne kolory, od bardziej stonowanych przez nieco jaśniejsze, skończywszy właśnie na jaskrawym kolorze. Ta paleta przynęt pozwala dopasować się do różnych warunków, jakie zastaniemy na łowisku, i pogodowych, i jeżeli chodzi o przejrzystość wody. Także reasumując, MegaTeez jest to niesamowicie skuteczna przynęta na sandacze, przynęta, którą możemy używać zarówno na czystej, jak i bardzo mętnej wodzie, na bardzo dużych głębokościach, zbrojąc ją zaledwie główkami kilkugramowymi. To jest bardzo istotne, aby dodać tej przynęcie nowego życia, atrakcyjnej pracy, zupełnie innej niż typowe, agresywne prowadzenie jej podobnych przynęt. Mam nadzieję, że również pozwoli Wam cieszyć się łowieniem naprawdę grubych sandaczy i bardzo atrakcyjnych w swej walce, wyglądzie i oczywiście rozmiarach okoni, czego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, hej!